Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest orędzie numer 16, przekaz od Pana Jezusa Chrystusa, 10 lipiec 2025 rok. Drogie dzieci, przynieście mi swoje serca jako dar. Bardzo was kocham. Przeciwnik nie śpi, jest bezwzględny. Szukajcie u mnie schronienia. Ja otoczę was opieką. Życie to wybory, moje dzieci. Wybierajcie dobro. Niedługo na świecie zapanuje chaos. Chcę was przez to przeprowadzić. Beze mnie nie dacie sobie rady, dzieci. Uczcie się ode mnie pokory. Jestem waszym stałym towarzyszem. Wszystko w życiu ma sens, dzieci. Cierpienie i radość. Wszystko to prowadzi do mnie. Czas jest krótki, a po nim następuje wieczność. Niebo na was czeka, dzieci. Nie zniechęcajcie się. Wiem, że czasem jest ciężko. Wasze trudy zostaną wynagrodzone. Otworzyłem dla was niebo, dzieci, umierając na krzyżu. To jest święta ofiara. Módlcie się, dzieci, aby znieść to, co ma nadejść. Zawsze będę na was czekał, dzieci. Moje miłosierdzie nie ma końca, dopóki żyjecie. Jesteście moimi skarbami. Dzieci, walczcie o waszą świętość. Błogosławię wam Jezus Chrystus. Bądź błogosławiony, Panie Jezu Chryste, bądź błogosławione całe niebo. Amen. To jest przekaz orędzie od Pana Jezusa, przekaz numer 16, Jezus Chrystus. Amen.